Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś chciałbym z Wami przeprowadzić mały tuning, który w sumie zacząłem w jednym z poprzednich moich filmów pod tytułem Próba tuningu 2 chyba. Pamiętacie pewnie, jak próbowałem zamontować tutaj tą chromowaną listwę wokół tego dekoru drzwi, ponieważ bardzo mi się podobało. No ale jak obejrzeliście ten film do końca, to pewnie zauważyliście, że nic z tego tuningu nie wyszło. No a dziś postanowiłem to zmienić i kupiłem właśnie oryginalne listwy z tym tutaj srebrnym obramowaniem. Ja akurat kupiłem listwy drewniane, jest to prawdziwe drewno. Pewnie teraz dobrze to widzicie. No a kupiłem dlatego takie, bo po prostu dostałem je w dobrej cenie. Bo jeżeli pewnie patrzyliście kiedyś na cenę tych listew, no to wiecie, ile to kosztuje. No a ja kupiłem to w dosyć dobrej cenie i dlatego postanowiłem zrobić coś z tym drewnem. Ciężko będzie to zamalować i zrobić z tego taki gładki połysk, black piano, słynne. Ale myślę, że jakoś dam radę to zrobić. W każdym razie spróbuję na pewno to zrobić. A jak to wyjdzie, zobaczymy. Mam w planie po prostu to gładko wyszlifować, żeby nie było tutaj tych słoi drzewa, tak jak teraz to widzicie. No i zamalować to na początku, nie wiem, jakimś podkładem, a później farbą bazową, czarną, no a na końcu lakierem. Przypuszczam, że będę musiał to pomalować więcej razy niż malowałem te plastikowe listwy. No z tego względu, że one są gładkie i tutaj nie trzeba było tam już cudować, tylko po prostu je pokryć czarną farbą i polakierować. I tutaj było dużo łatwiej i szybciej. No tutaj myślę, że będzie troszkę więcej roboty ze względu właśnie na zeszlifowanie i malowanie, myślę, co najmniej kilka razy, żeby to dobrze przykryć. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że to wyjdzie dobrze. Tutaj już spojrzałem wcześniej na tą listwę, jak ona jest montowana. Jest ona tutaj zgrzewana na gorąco w kilku miejscach. No i na początku nie chciałem tej listwy ściągać, ale jak tutaj spróbowałem sobie właśnie okleić to i męczyć się, bawić ze szlifowaniem, no to niestety nie będzie już tak łatwo. Dlatego postanowiłem tą listwę też ściągnąć. Tutaj raczej po rozwierceniu tych nitów, w sumie można powiedzieć, raczej już nie będzie możliwości ponownego założenia Pozostanie tą listwę jakoś przykleić. Myślę, że będzie to możliwe klejem na gorąco najlepiej. Z tego względu, że tutaj kawałek tego plastiku zostanie i po prostu te dziurki, tak jak tutaj są nity, wypełnię klejem na gorąco. I myślę, że to też będzie trzymało tak samo jak teraz. No a teraz zajmiemy się właśnie usunięciem. Ja to robię w ten sposób, że biorę po prostu wiertarkę i wiertło i ścinam, rozwiercam ten nit plastikowy, czy jak to można nazwać. O. I tutaj zaraz Wam pokażę. Właśnie zostaje taki kawałeczek i myślę, że tutaj to po prostu później tą listwę docisnę i skleję klejem na gorąco i będzie to trzymać tak samo jak to trzyma teraz. Także zabieram się za rozwiercanie wszystkich tutaj dookoła. Mam już tutaj oddzielone jedno od drugiego. To jest taka zwykła plastikowa chromowana listwa. Jak widzicie, tutaj jest mnóstwo miejsca, gdzie można przykleić później tą listwę, także nie będzie problemu. Zobaczcie, kawałeczki właśnie tak jakby wystają. Także myślę, że właśnie ten pomysł, który Wam powiedziałem, tutaj zadziała. A jeżeli nie zadziała, to tutaj mówię, możemy posmarować jakimś klejem i bez problemu później tą listwę przykleimy. No właśnie z tego względu, że łatwiej tutaj teraz będzie nam ją oszlifować i później pomalować. Nie trzeba będzie tego oklejać i ładnie tutaj później będzie wszystko to wyglądało. Dobra, myślę, że zabiorę się teraz za szlifowanie tego papierem ściernym, nie wiem, może na początek 800 i spróbuję pomalować jakimś podkładem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najpierw szlifuję. No jak widać, listwę oszlifowałem, troszkę wyrównałem. Przygotowałem do pomalowania tutaj pierwszej warstwy, ale tak jak wspomniałem, dobrze o tym wiem, że będzie ich co najmniej kilka. No ale zobaczymy, zaczniemy powolutku i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pomalowałem to podkładem i powiem Wam szczerze, że poza tym, że tutaj wyszedłem na dwór, żeby to pomalować i troszeczkę akurat kropił deszcz i mi porobiły się takie kropeczki, no ale to nie zmienia faktu, że tak czy tak będę to jeszcze czyścił i malował. Chyba myślę, że ze dwa razy jeszcze. Ale powiem Wam szczerze, że za pierwszym razem w miarę to dobrze pokryło. Te słoje tego drzewa się wyrównały.
No i tak jak wspomniałem, no myślę, że jeszcze ze dwa razy i będzie praktycznie idealnie. Tutaj mówię, większość tutaj co widać, nie wiem zresztą czy wy widzicie to na kamerze czy nie, to są takie właśnie dziureczki, no bo mówię, w domu tego nie maluję, bo będzie później nieprzyjemny zapach w całej chacie i wyszedłem po prostu na dwór, żeby tylko to psiknąć. No ale akurat delikatnie kropił deszcz i gdzieniegdzie kropelki pospadały i zrobiły się takie dziureczki. Ale mówię, to też nie jest problem, bo to pierwszy raz, także będę jeszcze to dwa razy co najmniej poprawiał. Dobra, teraz zostawiam to do wyschnięcia. No i za jakiś czas będę to szlifował i malował drugi raz. No i powiem wam, że wystarczyło pomalować na razie dwie warstwy i wygląda to dobrze, chociaż powiem wam szczerze, że nie jestem do końca przekonany, bo na tym kolorze podkładu, jak widzicie, taki żółty, no to niestety, ale dokładnie tego nie widać. Ale spróbuję już pomalować bazą. Tym razem kupiłem oryginalną Volkswagenowską L041. To jest to właśnie słynne Piano Black. Także pomaluję delikatnie i wtedy będę widział na czarnym, czy gdzieś są jeszcze jakieś niedociągnięcia, czy coś w tym stylu, bo no mówię, na tą chwilę, na tym kolorze to nie za bardzo widać. Także zabieram się za malowanie. A z dwoma listwami mam delikatne opóźnienie i teraz dopiero maluję drugi raz podkładem. Powiem wam szczerze, że troszkę męczarnia z malowaniem tego drewna, z doprowadzeniem go do, nie wiem jak to nazwać, do takiego etapu, żeby był gładki jak szkło, tak? Żeby był połysk, żeby zniknęły te wszystkie słoje i tak dalej z tego drzewa. No trochę trzeba się narobić, no ale idzie robić. Co prawda trochę się też trzeba namęczyć, bo co chwilę coś tam wychodzi, jakiś babol, a ja tego nie chcę i niestety co chwilę muszę poprawiać. To jest w sumie ta listwa tutaj na miejscu pasażera. Niby wygląda dobrze, ale tutaj jak się przyjrzę pod słońce w tym miejscu, jeszcze trochę trzeba poprawić. Także to będę musiał robić jeszcze raz. Listwy drzwi też niby ok, Ale jeszcze raz trzeba przemalować i poprawić. Druga listwa tak samo. Na tej akurat coś spieprzyłem. O, teraz tutaj widzicie, wychodzi mi podkład. To też będzie musiało przeschnąć i będę musiał zeszlifować i robić to na nowo. A tą listwę właściwie mógłbym już malować lakierem, ale chciałem trochę zmatowić przed malowaniem i tutaj końcówkę zeszlifowałem do podkładu i prześwitywało, także musiałem jeszcze siknąć na czarno samą końcówkę, no żeby po prostu to później pod lakierem dobrze wyglądało. Także jak widzicie, cały czas coś, cały czas trzeba poprawiać, no ale jakoś idzie to powolutku robić. No i już część mam całkowicie gotową. No część jeszcze schnie, część jeszcze muszę poprawić, bo wiecie, zawsze jakiś tam paproch wpadnie albo coś tam się źle domaluje. No a ja chcę mieć idealnie, <laughs> dlatego będę tam niektóre jeszcze sobie poprawiał. No oczywiście mam czas, cały tydzień się tutaj bawię, także nie spieszy mi się z niczym. W każdym razie, no mówię, mam już chyba dwie czy trzy gotowe. No i teraz zacznę je polerować. Jak widzicie, praktycznie są idealne. Fajnie się wszystko w nich odbija. No ale tak jak pod słońce się spojrzy, gdzieniegdzie są takie jakby skórka pomarańczy, czy jak to się tam nazywa. No i to trzeba było spolerować, żeby było idealnie gładkie jak stół. Jeżeli są takie większe, jeżeli ta skórka może jest taka większa, no to można użyć papieru wodnego 2000 i wyrównać to. A jeżeli ona jest delikatna, to myślę, że samą pastą polerską powinna zejść. Ja to taką używam w kolorze musztardy i konsystencji też podobnej. Ona jest taka delikatna. Zawsze nią poleruję i myślę, że teraz też bez problemu sobie poradzi. Także zabieram się za polerkę. Oczywiście ręcznie, ręką. No i myślę, że dam radę. No i kończę już polerować listwę. Już jest niemalże gotowa. No i pozostał ostatni efekt właśnie wizualny, dołożenie tej listwy oryginalnej, którą żeśmy ściągali. Mam już tutaj pomysł, jak to przynitować z powrotem. Myślę, że ten pomysł wypali, ale zaraz spróbujemy i zobaczycie, co wymyśliłem. No a nitowanie będzie przebiegało w następny sposób. Patrzcie. Pistolet na gorąco, z klejem na gorąco. Zaklejam dziurę. Woda z płynem. Przyciskam i przynitowane. I tak z każdym nitem wypełniam ten otwór klejem na gorąco. Przyciskam i jedziemy dalej.
Trzyma to naprawdę dobrze, tylko trzeba tutaj poodrywać te ciągnące się włosy, resztki kleju. No i tak wygląda efekt końcowy z listwą. Jak widzicie jednak, tak jak mówiłem Wam w jednym z filmów, ta tutaj srebrna listewka wokół naprawdę dodaje uroku. Dużo lepiej te listwy wyglądają niż takie zwykłe czarne. Z tym srebrnym wygląda to dużo lepiej. No to dobra, ja działam sobie dalej tutaj z całą resztą. Później zamontuję to do auta, jak to zamontować, to wiecie też. No i pokażę Wam już efekt końcowy już z wszystkimi listwami zamontowanymi w aucie, jak to będzie się prezentowało. No i chyba to by było tyle w tym filmie. Według mnie efekt jest dużo lepszy niż poprzednio. Z tymi chromowanymi wstawkami wygląda to dużo lepiej. Jeśli chodzi oczywiście o mój gust. Niektórym może się to nie podobać, może być za dużo tego chromu. Ale jak dla mnie jest naprawdę super i mi się podoba. Jak widzieliście, trochę roboty z tym miałem, ale z tego względu, że właśnie ja miałem drewniane, no i żeby zniwelować to drewno, tak, zniszczyć, można powiedzieć, te słoje, no to musiałem się troszeczkę namęczyć. Ale wy, jeżeli chcecie przerabiać, to zwróćcie uwagę, żeby kupić już lakierowane i wtedy wystarczy tylko pomalować na czarny kolor i myślę, że będzie to dużo szybciej. No to tym optymistycznym akcentem będę kończył ten film. Tradycyjnie, jak w każdym filmie, na koniec regułka, czyli wielkie dzięki za obejrzenie. Zapraszam do oglądania moich pozostałych filmów, do subskrypcji mojego kanału. No i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.